Osoba za mną jest bardzo fajna. Bardzo. Jumbo żaba!
Osoba za mną. Gdzie się to rzuciłaś?
Za telewizor.
Ej, what?
Za telewizor! Jezus!
Nie wiem, czy to widać, ale jest to telewizor. Antosia!
No na serio!
Tata, sorry, jeśli to widzisz.
Gdzie jest to jumbo?
Żyrafko, teraz ty to podnosisz. Metr 45 masz. Skakuj na usz.
6 dokładnie.
Albo z tej strony chodź. Za chwilę wracamy.
Powoli mam dość!
Dobra, <laughs> jesteśmy.
Po to się rośnie, żeby ściągać.
Idź, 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 ja jestem prowadząca. Osoba za mną uwielbia jumbo żabę.
Kocham jumbo.
Brakowało herbatę. Wylała herbatę.
Ja to wszystko przez przypadek robię, no kochani, no Jezus.
Super film.
Osoba za mną! Dalej ma w pokoju chusteczki z jednorożcami.
Osoba za mną w połowie mówi prawdę. Ale dobra, kupowałam to, jak miałam 6 lat i nadal mi się nie skończyło. A to było takie. Osoba za mną jest moją drugą BFF z Roxy.
XD.
Ej, jest.
Herbata Twoja!
Nie, to jest twoja.
Twoja!
Aha.
Moja zielona. Nie! Osoba za mną jest bardzo miła i ją traktuję jak moją siostrę.
Rózga dla ciebie. Masz rózgę.
Ja nie cierpię różowego.
Rózga.
I też Roxy pozdrawiam!
Osoba za mną
Jum, jum.
ciągle mnie pociesza.
Ta, ta, ta! Osoba za mną jest bardzo fajna. I ma jumbo żabę w pokoju. O nieładnie, to moja jumbo żaba.
Osoba... Aha. Osoba za mną może, jak pójdzie do domu, dostanie tą jumbo żabę.
O tym mi nie mówiłaś. Osoba za mną jest bardzo fajna. Poukładam! Poukładam!
I w ogóle mam...
Filtr jakiś chyba.
Właśnie ja też tak widać, ale nie ma filtru.
No właśnie, to jest bardzo dziwne. Powoli mam dość!
Osoba za mną idzie ze mną w maju do komunii i Roxy też.
Osoba za mną Co ja mogę powiedzieć? Jest ode mnie niższa.
Osoba za mną ma rozmiar buta 39, prawda?
Tak.
No. Nawet zaraz możemy na końcu odcinka przynieść te buty i zobaczycie.
I pokazać. Tak.
No, rozmiar.
No.
Jej buty.
Osoba za mną ma metr. Powiedz, przyznaj się.
Metr 37.
A ja mam metr 46, no ludzie.
Ale nie, pani pielęgniarka powiedziała, że metr 38 mam.
Aha, no to blisko. Ale nie, w sumie masz.
Okej, no to tak. Osoba za mną ma mega, mega, mega długie włosy.
No czekaj, ja mogę rozpuścić, jak chcesz.
O Boże.
Czekaj. Akurat nie są tak za bardzo rozczesane, ale mam dotąd.
Długie.
Bo akurat nie są rozczesane, a tak są już. No to... No bardzo, i teraz twoja kolej.
No twoja.
Aha, dobra. Osoba za mną ma bardzo piękny pokój. Mogę wam pokazać. Tutaj Zuzia, a ja mam tu. Dobra, już wracacie. Trzeba się słuchać Zuzi, pamiętajcie.
Osoba za mną nie cierpi bałaganu.
Tak, to ja. Osoba za mną. Co ja mogę powiedzieć? Ma niebieskie oczy, ja mam zielone, jakbyście nie widzieli.
Osoba za mną dzisiaj się ubrała tak jak ja, razem mieliśmy się tak samo.
Wszystko ty roztrzaskasz!
Nawet wybieraliśmy wieczorem takie same skarpetki.
Mam ten vibe! Wakacyjny vibe dotyka let.
Patrzcie, nawet mamy spodnie takie same.
Patrz! Ale ja mam chyba ciemniejszą skórę trochę.
O!
Osoba za mną ma takie coś w pokoju. Poczekajcie chwilę. Ma takie dwie rzeczy z szydełka, ale kupiła, nie uszyła.
Bardzo dziękuję Poli za takiego słodziackiego miśka. Osoba za mną. Ta osoba. Sorry, ale się dopóki. Osoba za mną. Ta oto osóbka. Weź się nie zachowuj! Osoba za mną ma dwa telefony, bo jeden <laughs> się zgubił.
Ja to mogę udowodnić.
Trzymała przez 3 miesiące. Pod łóżkiem był. Normalnie to jest jakiś cud, że jak ja z nią rozmawiałam po prostu.
Schował mi się, to nie moja wina. To nagle się znalazł! Dobra, chodź.
I teraz ma dwa telefony, bo sobie kupiła.
Udusisz mnie!
Osoba za mną traktuje mnie jak, bo jestem sis, czyli kuzynka. Albo siostrę, albo kuzynkę, no.
My możemy być starszymi kuzynkami. Ała! Osoba za mną ciągle mnie biła jumbo żabą.
Osoba za mną. To jest nielegalne. Ja jestem fanką tylko żaby, jasne? Jumbo żaby. I to jest tak. Ona ma jumbo żabę w pokoju, to jest nie do wytrzymania. Obrażę się na ciebie. Nara. Jednak wróciłam, bo mi się nie chce siedzieć w domu.
Ała. Osoba za mną. Osoba za mną występowała na moim odcinku, więc koniecznie zobaczcie.
Dwa razy.
No, dwa razy. I tym oto sposobem kończymy. Pozdrawiam.
Jumbo żaba!
Ała!
Nara!